Lechu podróżuje, Novalja Pag. Jesteśmy na plaży Baby Beach, którą naprawdę polecam. Pijemy kawkę. Tu nasze ciuchy, tradycyjne nasze ręczniki, jak ktoś pamięta. O, tu kawka. Tu jest restauracja Baracuda. Fajnie grają. Mamy z apartamentu bardzo blisko. Także jak ktoś będzie w Novalji, to polecam tą plażę. Ale trzeba być wcześniej, bo ja cię chcę mieć yy, leżak. Później wszystko zajęte. A tu po prostu już dwóch koczowało, od szóstej zajęli leżaki i leżały te graty. Tam mamy Velebit, a tam kierunek Lun. No i dzisiaj sobota, tak jak mówiłem, rano. Tam Betty płynie, ta mała główka czarna. Dzisiaj się powoli pakujemy. Jutro wyjeżdżamy dziewiąta trzydzieści, dziesiąta trzydzieści z Żidlenia, czy jak to tam się nazywa, wiadomo o co chodzi, jak nie wiadomo, to, to wiadomo o co chodzi. Stamtąd płyniemy na ląd i lądem jedziemy w górę na Krk. No i zobaczymy, czy nam się tam spodoba. Objeździmy to. A potem jeszcze mamy dwie lokacje. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Woda, kryształ. Rano nikogo tu nie było. Byliśmy tu o dziewiątej. Pusta plaża. A teraz jest gdzieś, nie wiem, która jest, dziesiąta, może dziesiąta piętnaście. O, Betty wraca. Miałem z nią płynąć do tych kulek, jak to ona nazwała. Dobra. Lechu pozdrawia i pokazuje, czy warto, czy nie warto gdzieś pojechać. A tu naprawdę warto, na tą plażę. Wczoraj w Simuni cały dzień, a dzisiaj nie ruszamy się. Chyba po obiedzie pojedziemy może do Pagu, może do Lun, bo tam z tą Chorwatką jedną muszę pogadać. A jutro wyjazd. I tak jak mówiłem, jak ktoś chce namiary z apartamentu, fajny apartament, czyściutki. Aha, jedyny minus, jedyny minus to jest wolny internet. Tam wieczorem jeszcze tam chodzi, ale w dzień to jak ktoś pracuje yy, i ma laptopa i by chciał jakieś filmy wysyłać czy coś, to po prostu męczarnia jest. Ale wszystko poza tym na piątkę z plusem. No i lokacja jest przy samej wodzie. Fajny parking z tyłu.
Trzy minuty już film. To kończymy na razie. I pozdrowienia.